No to jak to z tymi historyjkami użytkownika w ogóle jest? To potrzebne, niepotrzebne?
Na co to komu? O user stories już było dużo i były takie filmy jak o tym, że user story to nie jest dokumentacja, po co pisać user, najgorsze user story, z czego to ma się składać.
Z czego to ma się składać w ogóle?
I często znowu, to taki mamy chyba serię, tę sesję nagraniową o naszych doświadczeniach, które może nie tyle są inne albo przeczą, ale pokazują, że nie wszystko da się wszędzie zastosować. To tak trochę odnośnie tego, co się mówi, że jak się ma młotek, to wszystko wygląda jak gwoździe.
Dokładnie.
Nie? To jak się ma user story, to
To wszystko wygląda jak kryterium akceptacji.
kontynuując może ten schemat z poprzednich filmów, damy kilka przykładów na to, gdzie może to niekoniecznie jest najlepszy pomysł, te user stories. Nie? Ja mogę zacząć, bo kiedyś pracowałem w takim miejscu, które to była pewna aplikacja dla call center, gdzie ludzie w tym call center pracowali, wszyscy pracowali na tym samym stanowisku, zasadniczo wszyscy pracowali na tym samym stanowisku, czyli dzwonili do ludzi albo odbierali telefony od ludzi i jechali według scenariusza. I teraz tu z zespołów pojawiła się słuszna uwaga, że no ale to jako, o ile się nie bawimy w persony, bo to jest jeszcze potencjalny wytrych, nie? Że możemy zrobić persony, możemy indywidualizować te wymagania pod poszczególne rzeczy, ale tam nikomu na tym nie zależało.
Jest jeden user, jest jeden user.
Brutalnie. Jeden user, nie? Brutalnie mówiąc, nikomu nie zależało na tym, żeby to było bardziej takie dopasowane do różnych cech ludzkich. To była aplikacja, która miała konkretne cele, konkretne KPI, mierniki, miała działać tak i tak. I wtedy już na etapie, już na drugim słowie, nie? Jako, no zawsze byśmy wstawiali tą samą, konsultant call center. I niezależnie od tego, czy to jest junior, czy to jest senior, czy jakkolwiek inny, bo tam nie było takiego rozgraniczenia, o ile dobrze pamiętam, ale nawet jeżeli było, wszyscy jadą według scenariusza, nie? Po co mamy się zastanawiać, co ktoś chce zrobić, skoro wiadomo, że albo ktoś chce udzielić tej odpowiedzi tej osobie, która zadzwoniła, albo chce coś sprzedać, bo to ja dzwoniłem do kogoś. Nie? Tam nie było aby, tam nie było chcę. Jasne, może w tych mniejszych poszczególnych elementach, ale no, tak jak ja pamiętam tę aplikację, to naprawdę nie miało to żadnego sensu, żeby się bawić w historyjkę.
No tak, tylko że można powiedzieć, że no to rezygnujemy z tego członu tam pod tytułem konsultant call center, ale potem mamy te potrzeby.
Chcę aby.
Chcę, aby, tak, a potrzebuję, żeby i tak dalej. Czy w tym przypadku może to miało sens, te elementy?
Aby sprzedać, aby jak najszybciej obsłużyć klienta. To były dwa aby, które były ogólnie wiadome. Nie? To była bardzo jakby specjalistyczna rzecz i to jest może ważniejsze. Wszyscy wiedzieli o tych aby. Każdy wiedział, że naszym celem jest to, żeby ten czas obsługi był krótki, żeby te leady, które Jakby są perspektywiczne, były domykane i tak dalej, i tak dalej. Jakby wszyscy wiedzieli po co.
Mhm.
To jedynie tak.
Po co na koniec, tak? Po co w sensie tego ostatecznego celu, ale być może coś było wcześniej, prawda?
Celu.
Co budowało ten cel. Tak jak w impact mappingu, prawda? Było coś, co po drodze.
Co po drodze. Być może. Natomiast tam, o ile dobrze też kojarzę, to było jakiś czas temu, najważniejsze były kryteria akceptacji de facto. Czyli co chcemy zrealizować, w sensie jakie zmiany wprowadzić w tym całym procesie, w aplikacji i tak dalej, żeby podnieść, no, żeby osiągnąć te cele, które ktoś sobie wymyślił, czyli tam biznes, kierownicy, menadżerowie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że ten produkt, czy to rozwiązanie było bardzo dobrze rozpoznane już, tak? I wtedy jak jest dobrze rozpoznane, to po co czas marnować na kreowanie historyjek, tak?
No, pamiętajmy, że, i to chyba do tego zmierzasz, że user story to nie jest tylko zapisanie tych user story, ale to też jest ten card conversation confirmation, nie?
Czyli rozpoznanie.
Czyli te elementy discovery.
Mhm. Czyli oni rozpoznali to wcześniej, prawda? Jakby jakąś inną metodą.
Albo rozpoznali to wcześniej, albo było po prostu wprowadzane też w zwinny sposób wiele różnych zmian i patrzymy, jaki one mają efekt, nie?
Mhm.
Bo nie jesteśmy w stanie tego rozpoznać. Zróbmy to, to, to i to i zobaczmy, jaki to ma wpływ na przykład na czas obsługi. Nie?
Mhm.
Jeżeli się okaże, że idzie w dół, super, idźmy dalej w tę stronę. Nie było potrzeby tego, może jakaś była, nie? W sensie to znowu, może ten produkt byłby jeszcze lepszy, gdyby pracować w ten sposób, tylko pytanie, czy nakłady kontra środki. Czy ty masz jakiś przykład inny, gdzie user story może nie do końca?
Znaczy mi się bardziej to kojarzy z takimi rozwiązaniami, które są powtarzalne, gdzie kopiujemy już jakieś rozwiązanie, które być może robimy jakiś rollout, prawda, prawie to jest to samo, wiadomo, z czego to się składa. No nie wiem, robimy jakiegoś CRM-a, prawda, dla klienta, z jakichś tam klocków, które już mamy, tego CRM-a już N razy stawialiśmy, prawda. No i wtedy de facto to jest jakiś rodzaj projektu wdrożeniowego, gdzie no nie będziemy się bawić teraz chyba.
O, projekt wdrożeniowy. Też mi przypomniała się takiej organizacji, która wdrażała automatyzację
Mhm.
procesów i to były konkretnie na aplikacjach Microsoftowych. Oni zawsze wiedzieli, co będą robić, w jaki sposób, nie?
Firma, w której pracuję, też pracuje na ramie Microsoftu, prawda? I wtedy to jest składanie z pewnych klocków, prawda, po raz któryś tam dla jakiegoś kolejnego klienta. I myślę, że wtedy to jakoś niespecjalnie widzę wartość w pisaniu user story, ale już na przykład w modyfikacjach jakichś customowych, tak, to już myślę, że może mieć to sens.
Pod konkretne potrzeby, jak najbardziej. Też powiedziałeś taką rzecz, z którą się do końca zgodzę, że nie widzisz wartości, bo ja tą wartość widzę zawsze. Dla mnie user story dobrze zrobione, przeprowadzone z tą dyskusją, z zastanawianiem się, dlaczego chcemy to robić, nie? Bo Kiedyś chodziło o to, żeby ktoś mógł powiedzieć, no bo jak przychodzi taki e-mail z taką fakturą, to żeby ona się automatycznie na przykład trafiła do tego działu, a jak z taką, to do tego, bo działam w ten sposób.
Mhm. Mm.
I było takie tłumaczenie, no co my właściwie chcemy. Nie? A teraz bardzo często te user story to jest specyfikacja wymagań. Tam nie ma tego elementu mówiącego o tym, o tej historii, nie?
Mm.
Że jestem takim osobą na takim stanowisku, w taki sposób pracuję i mi jest to potrzebne, żeby usprawnić ten mój jakiś jeden krok, nie?
Mm. Wiem, jeszcze mam jeden taki przykład, kiedy to user story moim zdaniem nie ma sensu, kiedy wymaganie przynosi ktoś z zewnątrz w postaci user story, czyli przynieść wymaganie w postaci user story, prawda, nie wiem, czy ty product ownerze albo ty kliencie drogi, prawda, i wtedy no po prostu to wrzucane do backlogu jako user story, a ja widzę wielką wartość user story na refinemencie, czyli z tego wymagania jakiegoś requirementu robimy user story, żeby to lepiej zrozumieć.
Przegadanie tego. Tak. Żeby postawić się w tej sytuacji, kto coś chce zrobić, żeby coś osiągnąć.
Po co to jest w ogóle?
Po co to jest?
Mhm.
Nie? I teraz przypomniałeś mi o jeszcze jednym, bo to, że ktoś przynosi gotowe user story, macie, zróbcie i nie ma tego elementu conversation confirmation, to jest patologia i też pato story.
Pato Scrum. <laughs> Pato story.
Są zespoły, którym ciężko przychodzi wczucie się w użytkowników, w odbiorców, albo są od nich daleko, albo są na przykład zespoły, które zajmują się bardzo mocno technologicznymi rzeczami, które niekoniecznie, no wiadomo, że służą jakimś celom, to trochę jak w tym pierwszym przykładzie, który podałem.
Mm. Mhm.
Wszyscy wiedzą, po co to robimy, ale żeby teraz się zastanawiać i zmuszać, po co my robimy ten konkretny jeden krok technologiczny tutaj, który tak naprawdę jest backendowo gdzieś głęboko zakopany. Oni nie widzą w tym wartości, ja widzę w tym małą wartość, ale też się z tym męczą, nie? Bo potem siedzą, próbują to na siłę wymyślić.
Mm. Bo ktoś im powiedział, być może nawet Scrum Master im powiedział, że wszystko musi być w formie user story. Jest wymaganie techniczne, jest jakiś NFR, prawda?
O, na przykład.
I musi to być w formie user story. Jako programista potrzebuję mieć możliwość wrzucenia kodu do repozytorium i tak dalej, no i się robi z tego.
I się robi z tego właśnie takie pato story. Bo to, że ja też często mówię, że wszystko da się zapisać w postaci user story, bo potrzebuję podnieść wersję jakiejś biblioteki, no to może jako szef działu bezpieczeństwa, tak, potrzebuję podnieść wersję tych bibliotek, żeby nie być narażonym na dziury, które wykryto w poprzedniej wersji. No to ma sens, nie? Tylko ma sens i dla mnie to jest bardzo naturalne, w sensie naturalne, może nie naturalne, ale bardzo łatwo mi jest coś takiego wymyślić, powiedzieć, napisać. Ale jeżeli zespoły się z tym męczą i potem się z tego śmieją, że on jako dyrektor, tak, chciałby nie płacić kary tam, nie wiem, za wyciek danych osobowych, cokolwiek, Ale to z jednej strony tak, można to tak napisać, to jak się to umie, to jest łatwe, natomiast pytanie, jaką to ma wartość dla tego zespołu.
Mm. I potem się śmieją z tego trochę.
Czy przez to, że my zapiszemy to w ten sposób, powstanie lepsze rozwiązanie
No właśnie, moim zdaniem niekoniecznie. Jeszcze kolejna może rzecz, którą chyba warto podkreślić, jakie mamy zespoły, czy mamy zespoły cross-funkcjonalne, czy mamy zespoły jakieś, nie wiem, właśnie warstwowe, komponentowe, jakkolwiek to nazwać i wtedy nie jest możliwe zrealizowanie user story przez jeden zespół, prawda?
komponentowe? Tak, bo nie mam tego biznesu. O, to jest też kolejny przykład, że mamy tak mocno komponentowe zespoły, że biznesowy jako chce, aby to może być epic albo feature, ale na poziomie niżej to my nie mamy już user story, tam mamy, nie wiem, PBI-ki.
Jako baza danych chce być zasilana.
Tak.
<laughs>
Może właśnie mamy user story na poziomie feature'a, nie? Znowu mam wrażenie, że te wszystkie trzy filmy, które nagraliśmy przy okazji tej sesji, są takie na zasadzie, albo puenta ich jest taka, że zastanówmy się, co chcemy osiągnąć i czy ten sposób pracy faktycznie nam to pozwala osiągnąć.
I czy musimy być tacy pure, prawda?
Tak.
Bo też, wiesz, słyszałem na przykład, że wszystko musi być w formie user story. PB, PBIK, feature, epic, wszystko musi być w tej formie, nie?
Ja gdzieś słyszałem, że bugi, że powinny też być w formie user story, bo jako użytkownik chciałbym, żeby nie było tego błędu, żeby mógł działać zgodnie z procesem. No bez sensu, nie? Jakby wiemy, że jak jest błąd, to chcemy, żeby go nie było. Bo jeżeli zmieniamy jakąś funkcjonalność, okej, no to już zmieniamy ją po coś, bo chcę, żeby było inaczej niż jest teraz, bo mam dzięki temu jakieś korzyści.
Ale my lubimy reguły. Lubimy reguły takie zero-jedynkowe, prawda? Tak albo nie tak, prawda? Więc no to jak jest z tym user story? Jaka jest tu reguła, no?
Nie ma reguły. O, to jest ulubiona odpowiedź wszystkich konsultantów. To zależy. To zależy, co chcemy osiągnąć. I ja bym to znowu tak podsumował chyba tak samo jak to poprzednie. Zobaczmy, co chcemy przez to osiągnąć. Chcemy mieć lepszy produkt, chcemy, żeby zespół lepiej rozumiał, po co coś robi, chcemy mieć lepsze wymagania albo lepsze produkty, chcemy mieć mniej zwrotek od biznesu, bo źle zrozumieliście, to wtedy jak najbardziej idźmy w kierunku wymagań biznesowych w formacie user stories, jako chcę, aby, ale też z przegadaniem ich, z tym conversation confirmation i w tę stronę. Jeżeli z kolei nam to przeszkadza, ewidentnie, jesteśmy zespołem backendowym od szyny danych, który przerzuca dane z jednego procesu do drugiego. Jeżeli ktoś takiemu zespołowi powie, że wszystko musi być user story, drugi zespole zapytajcie, a co nam to da? Bo to jest chyba istotne pytanie.
No właśnie, i też pytanie może do zespołu na retrospektywę, jak nam się z tym pracuje, prawda? Czy to nam daje jakąś wartość dodaną, bo też często jest tak, że ta wartość dodana jest na poziomie całego zespołu i produktu, ale na przykład poszczególne osoby tego nie widzą, bo jestem deweloperem i dla mnie właściwie ta rozmowa ma ograniczony sens, prawda? Jako chcę coś po to, aby, bo ja po prostu chcę wiedzieć, co mam do zrobienia, jakiego mam taska, nie?
Tak, ale to też nie jest wtedy zespół zwinny, scrumowy, bo tej osobie nie powinno zależeć tylko na tym, żeby zrobić swoje, odwalić taska, mówiąc brzydko, tylko żeby być częścią zespołu, który tworzy produkt.
Dokładnie.
A skoro tworzymy produkt, to chcemy, żeby on był wartościowy.
Dokładnie. I to też trzeba po prostu ludziom tłumaczyć i pokazywać tą wartość, bo początkowo ta wartość może być niedostrzegana, może być to postrzegana jako przegadywanie, przepalanie czasu i mam takie też case'y, że na początkowo zespół, nie wiem, deweloperzy tak o tym myśleli, że to jest przepalanie trochę czasu ich, albo nawet niektórzy myśleli, że to jest przepalanie tego wartościowego czasu deweloperów, niech oni się zajmą tym kodowaniem, prawda, a tym po co gadać tak szeroko, skoro można robić, nie?
Skoro można robić, po prostu robić, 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 ale to jest, wydaje mi się, temat osobny, czyli wartość refinementu i tego, że czas spędzony na refinemencie i czas spędzony na pisaniu user stories bardzo często zwraca się w tym, że nie robimy rzeczy bez sensu, nie robimy rzeczy zbędnych albo nie robimy rzeczy źle. Albo robimy rzeczy mniej, ogólnie te, które są najbardziej potrzebne.